Cześć wszystkim, zadanie czterdzieste trzecie z egzaminu dwa tysiące cztery. No tutaj mamy napisać równania elektrolizy azotanu pięć srebra, czyli mamy, czyli mamy A G N O trzy. No i często piszecie, jeszcze tak zauważyłem kiedyś, że tak piszecie, ja tego ogólnie nie pisałem w tym, trochę tej wody tutaj, no raczej nie ma jakiegoś obowiązku. No ale jak to działa jeszcze raz w takim razie, no to mamy katodę, anodę. Eee, za każdym razem sobie tak dzielimy, no i mamy A G, no i potencjał standardowy A G, jak sobie zobaczycie tam w tablicach, może go tutaj napiszemy sobie. Potencjał standardowy A G na A G plus, no to jest e, plus zero przecinek osiemdziesiąt wolta. E, no a tlenowe reszty kwasowe elektrolizie nie ulegają, więc my będziemy przeprowadzać elektrolizę tutaj na katodzie A G, no a wody na anodzie, ponieważ tu mamy tlenową resztę kwasową, tak najprościej chyba zapamiętać jest, no bo tablicy z nimi tutaj nie mamy, także myślę, że tak. No i na katodzie ma zachodzić proces redukcji, czyli no, A G już mniejszy nie będzie niż zerowy stopień utlenienia, w związku z tym może tylko przejść w ten sposób, plus elektron, no i A G, prawda? No i w takim razie, w takim razie jeszcze anodę, czyli elektrolizę wody trzeba by było napisać. No może tak już. No to na anodzie, jeżeli chodzi o wodę, no to musi zajść utlenianie. Tu mamy plus pierwszy, to mamy minus drugi, więc no cóż, no to utlenianie, no to wodór jakby za bardzo nie może dalej, więc jeden po prostu stopień utlenienia i tyle, e, przynajmniej zazwyczaj. Natomiast tutaj tlen w takim razie, no to z minus drugiego do zerowego. No i jeszcze tutaj niezmienne nasze H plusy, należałoby dobrać współczynniki, no i cztery elektrony. No i teraz musimy obliczyć na podstawie tutaj tych danych, czyli mamy e, natężenie, więc e, ładunek, który będzie przepływał w kulombach, bo będziemy w kulombach mieli, no to jest e, I razy T.
No i czas w sekundach, natężenie, czyli I w amperach, czyli sto amperów razy dziesięć minut, czyli dziesięć razy sześćdziesiąt, czyli tu mieliśmy ampery, tu mieliśmy minuty, a tu w takim razie każda minuta ma sześćdziesiąt sekund, więc, więc wystarczy pomnożyć, czyli mamy tutaj z tego by było sześćset i jeszcze dwa zera kulombów. Dobra, no to w takim razie jeszcze mamy coś takiego jak stałą Faradaya. No i w takim razie pytają na katodzie, w związku z tym może sobie odsunę to gdzieś tam na górę. Tutaj raczej nie będzie potrzebne. No a tutaj mamy ten ładunek Q. No i e, mamy takie coś jak stałą Faradaya, tam, czyli to jest ilość ładunków przepływająca e, przez elektrolizer w czasie, e, no w czasie jak przepływa jeden mol elektronu, czyli po prostu taki jeden elektron, czyli wiemy, że jeżeli przepływa jeden elektron, to stała Faradaya dla jednego elektronu, dla przepływającego jednego elektronu stała Faradaya, czyli tutaj właśnie będzie wynosiła, no mamy w tablicach dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset kulombów. A może zrobimy tak. Czyli to jest ten nasz jeden mol elektronów. Tutaj ten, który ma masa molowa srebra tam sto osiem, czyli tutaj też mamy jedynkę, czyli w wyniku przepłynięcia tego ładunku dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset kulombów powstaje nam również jeden mol A G, czyli sto osiem gram na mol A G. No to już może bo jeszcze powinniśmy napisać kulombów na jeden mol tych elektronów. To sobie napiszę, jak tu już nie ma tych elektronów, to sobie mogę napisać, że mol, zresztą tak macie w tablicach. No i w takim razie, skoro nam przepłynął taki ładunek przez nasz elektrolizer, to ile tak naprawdę tego naszego srebra tutaj powstało. No i wystarczy rozwiązać tą proporcję, mnożąc to standardowo na krzyż, czyli to, no może bez jednostek, Razy to nasze sto osiem. No to jest też kwestia, jaką tam przyjmiecie przybliżenie, ale sto osiem jak najbardziej pasuje. No i mamy jeszcze tutaj w mianowniku, możemy sobie tam zero uprościć, załóżmy, czyli mamy sześćset razy sto osiem i przez dziewięćset sześćdziesiąt pięć. No to jest sześćdziesiąt siedem i piętnaście grama tego A G oczywiście.